I człowiek sobie tak idzie, idzie niczego nieświadomy. I nagle jeb, po prostu skuter z między dwóch samochodów, które jadą w przeciwnym kierunku, po prostu wpierdala się prosto w człowieka. To szpital! Typowy ruch uliczny. Widzicie, ile tu jest motocyklistów? Skuterarzy? To się we łbie nie mieści, to się we łbie nie mieści. Tu jest tak głośno, że muszę drzeć mordę, żeby mnie ktokolwiek słyszał. I wchodzimy na targ. Tu to się dopiero będzie działo. Tu to będzie dopiero rozpierdziel. Kaczki. No i mamy rozleniwionego koteła, który nie jest zadowolony z tego faktu, że tutaj ludzie wokół niego chodzą i mu przeszkadzają tutaj drzemać. Chociaż pewnie ciepło ma wszędzie. Bardzo mocno związanego z gościem, który podróżował, zobaczył świat. Nie kurwa, mam 37 lat. Prawie. W lutym skończę. Jest 2024 rok, w 25